Biblia. Biblię dzielimy na Stary Testament i Nowy Testament. Stary Testament opisuje historię narodu żydowskiego. Nowy Testament opisuje przede wszystkim historię życia Jezusa. Księgi Starego i Nowego Testamentu powstały na przestrzeni około 1500 lat. W Biblii odnajdujemy różne gatunki literackie. Psalmy, pieśni, hymny, treny, przypowieści. Przeczytanie całej Biblii zajmuje około 100 godzin. Poszczególne wersety Biblii oznaczone zostały numerami, aby łatwiej było je odnaleźć. Biblia jest najbardziej znaną książką świata. Księga Rodzaju, fragmenty. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię.
Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. Wtedy Bóg rzekł.
Niech się stanie światłość.
I stała się światłość. Bóg widząc, że światłość jest dobra, oddzielił ją od ciemności. I nazwał Bóg światłość dniem, a ciemność nazwał nocą.
I tak upłynął wieczór i poranek, dzień pierwszy.
A potem Bóg rzekł.
Niech powstanie sklepienie w środku wód i niechaj oddzieli ono jedne wody od drugich.
Uczyniwszy to sklepienie, Bóg oddzielił wody pod sklepieniem od wód ponad sklepieniem. A gdy tak się stało, Bóg nazwał to sklepienie niebem.
I tak upłynął wieczór i poranek, dzień drugi.
A potem Bóg rzekł,
Niech zbiorą się wody spod sklepienia w jedno miejsce i niech ukaże się powierzchnia sucha.
a gdy tak się stało, Bóg nazwał tę suchą powierzchnię ziemią, a zbiorowisko wód nazwał morzem. Bóg, widząc, że były dobre, rzekł.
Niech ziemia wyda rośliny zielone, trawy dające nasiona, drzewa owocowe rodzące na ziemi według swego gatunku owoce, w których są nasiona.
I tak się stało. A Bóg widział, że były dobre.
I tak upłynął wieczór i poranek, dzień trzeci.
A potem Bóg rzekł.
Niechaj powstaną ciała niebieskie, świecące na sklepieniu nieba, aby oddzielały dzień od nocy, aby wyznaczały pory roku, dni i lata, aby były ciałami jaśniejącymi nad sklepieniem nieba, aby świeciły nad ziemią.
I tak się stało. Bóg uczynił dwa duże ciała jaśniejące, większe, aby rządziło dniem, i mniejsze, aby rządziło nocą, oraz gwiazdy.
A widział Bóg, że były dobre.
I tak upłynął wieczór i poranek, dzień czwarty.
Potem Bóg rzekł.
Niechaj zaroją się wody od istot żywych, a ptactwo niech lata nad ziemią pod sklepieniem nieba.
Tak stworzył Bóg wielkie potwory morskie i wszelkiego rodzaju pływające istoty żywe, którymi zaroiły się wody oraz wszelkie ptactwo skrzydlate różnego rodzaju. Bóg, widząc, że były dobre, pobłogosławił je tymi słowami.
Bądźcie płodne i rozmnażajcie się, abyście napełniały wody w morzach, a ptactwo niechaj rozmnaża się na ziemi. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień piąty.
Potem Bóg rzekł.
Niechaj ziemia wyda istoty żywe różnego rodzaju, bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta według rodzajów ich.
I tak się stało. A widział Bóg, że były dobre. A wreszcie rzekł Bóg.
Uczyńmy człowieka na nasz obraz podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi.
Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich.
Bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludniali ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi.
I rzekł Bóg.
Oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie, dla was będą pokarmem, a dla wszystkiego zwierzęcia polnego i dla wszystkiego ptactwa podniebnego i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem trawa zielona.
I tak się stało. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre.
I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty.
W ten sposób zostały ukończone niebo i ziemia oraz wszystkie zastępy jej stworzeń. A gdy ukończył w dniu szóstym swe dzieło, nad którym pracował, odpoczął dnia siódmego po całym swym trudzie, jaki podjął. Wtedy Bóg pobłogosławił ów siódmy dzień i uczynił go świętym. W tym bowiem dniu odpoczął po całej swej pracy, którą wykonał, stwarzając.
Kto jest stworzycielem świata według Biblii? Ile dni zajęło Bogu stworzenie świata? Czy znasz inną nazwę Biblii? Czy pamiętasz zdania, które w czytanym tekście o stworzeniu świata się powtarzają? Jak myślisz, czemu służą takie powtórzenia? Wykonaj rysunek. Jak wyobrażasz sobie świat w siódmym dniu stworzenia?